Tell me, me and your fan, uh, what's your favorite music for last uh, last set?
Yeah. Yeah. Oh man, heavy, heavy, heavy.
Last, when you focus and take uh, choose uh, music, black music,
Yeah, yeah, yeah. Heavy, yeah. You know me, I like heavy, heavy, aggressive rock, hip hop.
aggressive, like like Nigerian Nigerian lion.
Yep, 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 rough, aggressive music. You know, when I'm in the gym, for me, it's like a fight. I'm sorry. People are like, oh man, you look so pissed off in the training. I'm like, that's how I train. It's aggressive. So when I'm in the gym, I put my music on, is get the fuck out of my way, I'm gonna fuck you over, get out of my way. So I train that way. And people are like, shit, it's so much. Yeah, but I'm like, but this is what I do. This is how I live. This is every part of my life. Anything that goes wrong in my day, I come here and I take it out and I beat myself up to the ground and I take it all out in the gym. So when I leave the gym, I'll be like, okay, I'm good now, I'm happy, I can have it. But when I'm in here, it's a fight.
So.
Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony trener Rafał Ron. Jaką muzykę lubi Samson Dauda? Ciężki, mocny rock, ciężką, agresywną muzykę. I dzisiaj odcinek specjalnie dla Was z taką listą przebojów. Natomiast to nie będzie lista przebojów Samsona Daudy, bo nie wiemy dokładnie, jakich kawałków on słucha. Natomiast to będzie lista przebojów tych numerów, tych kawałków, których obecnie słucham. Ale to jest ciekawe, że to jest lista kawałków nowych z około roku wstecz, czyli najnowsza muzyka, której ja słucham, ponieważ ja z muzyką jestem na bieżąco, szukam nowych kawałków do swoich playlist, czy to na redukcję, czy to na cardio podczas redukcji, czy to na mocne serie w treningu. I dzisiaj przedstawię Wam parę kawałków, parę utworów, fragmentów utworów z takich nowości muzycznych, najdalszych około dwunastu do piętnastu miesięcy z tego właśnie okresu, bo ja wiem, że Wy też trenujecie do swojej ulubionej muzyki, ale często ludzie trenują do swojej ulubionej muzyki z tak zwanych swoich czasów, czyli z kilku lat wstecz, tak? Ja też mam taką muzykę, natomiast ja jestem na bieżąco z muzyką i słucham nowych kawałków, nowych zespołów, które pojawiają się na obecnej scenie muzycznej, takiej mocnej muzyki nu metalowej, hardkorowej, czy nawet metalowej. I dzisiaj zapraszam Was do takiego odcinka. No i teraz zamieniam się w D J-a specjalnie dla Was, żeby puścić kawałki najnowsze, które słucham podczas swoich serii, więc będą leciały takie przebitki z moich serii treningowych. Natomiast my startujemy z materiałem i pierwszy utwór to będzie taki na początek, na spokojnie.
I'm going off like a time bomb. I got my war paint on and I'm ready, DEFCON. I set the pace you're chasing, now I'm long gone. I'm counting three, two, one. I'm going off like a time bomb. I will not back down. I'll go round for round. Adrenaline's got me high.
Przypomina mi się, że kiedy zapowiadałem ten odcinek, to ktoś z subskrybentów celował w zespół Imagine Dragons. Oj, to nie będą te klimaty, oj, to nie będą te klimaty, to będzie coś innego. Teraz coś mocniejszego.
Toothache is getting sharper every day. Break myself out, cut deep and pull it out. Yeah, my toothache so deep I can't ignore the pain. Break myself out, cut deep and pull it out. Yeah. Check it. I gotta cut you out. Life's like pulling teeth. Sometimes life's like pulling teeth. I gotta cut you out.
No i pięknie, a teraz czas na coś <laughs> jeszcze mocniejszego. Ja nie będę podawał teraz nazw zespołów, to tam umieszczę w opisie. Bardziej chodzi mi o tą ekspresję muzyki, która pomaga nam, bo muzyka pomaga pośrednio w hipertrofii w ten sposób, że możesz zrobić kilka powtórzeń więcej, że możesz ten ciężar większy jednak podnieść, kiedy bez muzyki byś nie podniósł. Ona ma naprawdę taką udowodnioną funkcję dodatkową do treningu, ale chodzi o to, żeby nie słuchać cały czas muzyki przez cały trening. Bo tego bodźca, nie, jakby ten bodziec jest już zaadoptowany przez uszy, tylko na przykład masz ostatnie serie, W danym ćwiczeniu. Na ostatnią serię włóż słuchawki i wtedy puść ten kawałek, nie przez cały trening. Przez cały trening to leci muzyka na siłowni jaka leci. Natomiast takie kawałki ja wrzucam już na ostatnie serie, kiedy na przykład muszę już powalczyć. I wtedy ten bodziec się sprawdzi. Lecimy dalej.
Motherfucker, bang your fucking head! Push your skull through the wall! Bitch!
No ten zespół to łamie trochę system, jest moc i naprawdę do przysiadów czy martwych ciągów jak znalazł. Ale jedziemy dalej.
Can't you see what it's doing to me? I'm getting choked up, so take note. I got it locked away in. I told you, man, I'm doing just fine on my own. So step.
I to wszystko są nowe utwory, tak jak wam mówiłem, z ostatnich miesięcy. No, ale teraz chciałbym przejść do zespołu, który na mnie zrobił bardzo dobre wrażenie taką swoją troszkę nowatorskością, troszkę takim stylem, ale nie tylko na mnie, bo na recenzentach muzycznych również, więc dzisiaj dwa numery tego zespołu. Oto pierwszy z nich.
I tried to come to terms with my mind. One after night, feeling down, trying to get by. I can't believe what my life has become, and I can't sleep, barely breathe, need to get out to clear my mind under the street lights. It's all too much, guess I'm trying to walk it off. They say tomorrow's a new day. Well, I cannot fucking wait.
No i ostatni utwór tego samego zespołu, ponieważ ja uznaję, że ten zespół to jest nowy zespół, yy, ma nowe utwory i ja go, powiedzmy, uważam za, za taki jeden z lepszych zespołów tych takich z naszych tutaj teraz czasów.
Come on! Say what you wanna say! Just be sure of me! I'm not afraid to be alone again! Never be! Just get it off your chest! I get over it! But I can take another second of uncertainty! Yeah! Time's up! I'm moving on! Life's fucked! I'm on my own! Say what you wanna say! Say what you wanna say! Say what you wanna say!
No i tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że nowe kawałki Wam się podobały. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat myślicie, jakiej Wy muzyki słuchacie. Może macie jakieś fajne kawałki nowe, to ja z chęcią ich posłucham. Może dołączę do swoich treningów albo do swojego cardio. To tyle na dziś. Zapraszam na moje media społecznościowe, zapraszam na stronę w w w kropka osiągalna sylwetka kropka e u. Rafał Ron. Niech moc będzie z Wami!